Dzień dobry, w tym odcinku dowiecie się, czym jest pieczęć Boża i jak nie przyjąć znaku bestii. Zapraszam. Marcin Luter, znany nam reformator, w okresie reformacji miał dobre poczucie humoru. Często nazywał szatana Bożą małpą. Wiesz dlaczego? Dlatego, że szatan zawsze stara się udawać swoje dzieła za dzieła Boże i podrabiać je. Na przykład Bóg sieje pszenicę, szatan sieje konkol. Bóg zaprasza dzieci, aby przeszły tą wąską ścieżką, która prowadzi ich do Królestwa Bożego. Szatan ze swojej strony oferuje tą szeroką drogę, która prowadzi na zatracenie. Bóg porównuje swój lud w dwunastym rozdziale Księgi Objawienia do czystej kobiety. Szatan jednak porównuje swoich wyznawców do tej nieczystej kobiety z siedemnastego rozdziału. Ta cała imitacja Boga ma swój określony cel, który polega na tym, aby jak najwięcej ludzi doprowadzić do śmierci i tym samym pozbawić ich ratunku, który proponuje Chrystus. Jako wierzący w dwudziestym pierwszym wieku dochodzimy do bardzo ważnego punktu w historii, kiedy Bóg będzie pieczętował swoje dzieci, z kolei szatan będzie również nadawać fałszywy znak swoim naśladowcom. Ten znak w Biblii jest określany jako znamię bestii. I żeby nie nabrać się na fałszywą podróbę szatana, trzeba poznać, co dokładnie oznacza pieczęć Boża i gdzie tej pieczęci szukać w swoim życiu. Otóż, żeby zrozumieć znaczenie Bożego pieczętowania, musimy sięgnąć trochę do Starego Testamentu i historii. W starożytności pieczętowanie miało kilka znaczeń. Po pierwsze, dokumenty były pieczętowane w celu zatwierdzania ich treści lub ochroną przed sfałszowaniem. Jednak takim zasadniczym sensem pieczętowania to było oznaczenie własności. Odcisk pieczęci na przedmiocie wskazywał jego właściciela. I takie jest to symboliczne znaczenie pieczętowania w Nowym Testamencie.
Apostoł Paweł w liście do Efezjan wyraźnie stwierdza, że każdy człowiek, który powierza siebie Jezusowi i wierzy w Niego, Duch Święty pieczętuje taką osobę wierzącego w Chrystusa i przygotowuje na dzień odkupienia. Ten fragment wskazuje, że pieczętowanie ludu Bożego w Nowym Testamencie nie jest jedynie związane tylko z czasem końca. Pieczętowanie wierzących odbywało się we wszystkich czasach, odbywa się dzisiaj, jednak w czasie końca pieczętowanie ludu Bożego osiągnie swój punkt kulminacyjny. Pieczętowanie opisane w siódmym rozdziale Księgi Apokalipsy jest takim ostatecznym jakby zatwierdzeniem tych, którzy należą do Boga. Tak więc pieczęć w czasie końca spełnia rolę takiego znaku ochronnego. Ci, co mają pieczęć Boga na czole, oni będą chronieni przed siłami siedmiu plag ostatecznych. To oni właśnie są w stanie przetrwać i przejść ten wielki dzień gniewu Pana. I według Apokalipsy czternastego rozdziału pieczęcią Boga jest imię Boga wypisane na czołach Jego wiernych. I być może zastanawiasz się, czy to jest możliwe, że dzieci Boże będą miały jakieś tatuaże na swoich czołach, tatuaże z nazwą, imiem Boga? Nie. Przede wszystkim musimy zrozumieć, że Objawienie jest księgą symboliczną i przemawia do nas w symbolach. Kiedy Biblia, zwłaszcza Księga Objawienia, odwołuje się do imienia Bożego, to ma na myśli przede wszystkim Boży charakter. Dlatego możemy stwierdzić, że pieczęcią Boga jest charakter Jezusa Chrystusa odtworzony w życiu Jego wiernych naśladowców. I pieczęć Boga jest takim odbiciem boskich zasad, Bożej woli w Twoim i w moim życiu, które Duch Święty wkłada w nasze serce. Okej, ale to jeszcze nie mówi nam, jakie są zasady Boże i musimy dowiedzieć się, jakie są zasady Boże. Mają być włożone w lud Boży, który będzie miał ten wyróżniający znak. Być może mm, słyszałeś taką argumentację, że przykazania są odwiecznymi zasadami Boga. Warto zauważyć, że kiedy Stary Testament mówi o pieczęci, to odnosi się do konkretnego przykazania. Jeśli przeczytamy sobie Księgę Ezechiela, to zdamy sobie sprawę, które z dziesięciu przykazań jest bezpośrednio związane z Bożą pieczęcią. W dwunastym wersecie dwudziestego rozdziału jest napisane, że dam im moje szabaty, żeby były znakiem pomiędzy mną a e, nimi, żebym ja był ich Panem. I w dwudziestym wersecie czytamy również, że Pan Bóg zachęca do tego, że szabat ma się stać takim znakiem pomiędzy nim a jego ludem. Czytając czwarte przykazanie, które mówi nam o przestrzeganiu szabatu, zauważamy właśnie, że to ono identyfikuje nam Boga jako absolutnego Stwórcę, jako temu, któremu mamy oddać cześć i chwałę. I szabat przedstawia nam Boga jako Stworzyciela, który rządzi niebem i ziemią, morzem i wszystkim, co napełnia ten świat. Szabat właśnie w Biblii jest ściśle powiązany z kwestią właściwego oddania czci Bogu i pozostawania łączności z Nim. Jak szabat jest szczególnym znakiem posłuszeństwa ludzi wiernych Bogu, tak znamię bestii jest znakiem posłuszeństwa bestii. Więc w czasach ostatecznych znamię bestii musi być czymś, co zastępuje Boże przykazanie ludzkim przykazaniem. I oczywiście takim dowodem na to jest zastąpienie siódmego dnia tygodnia soboty pierwszym dniem tygodnia, niedzielą, jako fałszywym dniem odpoczynku ustanowionym przez ludzi, a nie przez Boga.